Dzień dobry, drodzy widzowie, jestem w trakcie przygotowania do kolejnej podróży tygodniowej po Polsce, więc trzeba kupić kilka rzeczy. No i teraz idziemy do Decathlonu tego tam. Trzeba kupić do plecaka kilka rzeczy. A dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat tego, że pobór kolejny w Rosji dzisiaj rozpoczął się, ale on największy z 2011 roku. Coś się tu stało, co się wydarzyło? Straża pożarna. Ale tak naprawdę nic się nie dzieje. Jak powiedziałem na początku, to największy pobór z 2011 roku. I za 2 miesiące oni chcą pobrać 160 tysięcy mężczyzn. Oczywiście oni nie mogą, mężczyzny te nie mogą odmówić, że oni jakby nie dostali tego wezwania lub jeszcze coś, bo wcześniej jak to działało? <laughs> Ludzi, którzy dostali papierowego takiego wezwania do biura poborowego, oni po prostu powinni byli iść do biura. Ale jeśli oni nie dostali tego papiera, to oczywiście mogą nie iść. Na przykład mój kuzyn przeprowadził się do innego miasta, nie zameldował się tam, no i tam 10 lat jakby oni mogą go dostać. On już nie jest w tym wieku, żeby iść do wojska. No i wcześniej tak to działało. Po prostu jakby nie powinien wziąć ten papier. Możesz nawet drzwi nie otwierać i tyle. Teraz oni robią tak, że mamy w Rosji wszyscy swoje konto na gosusługach, czyli strona internetowa państwowa, i ty nie możesz w ogóle nic zrobić w Rosji, jeśli ty nie masz tego konto. Nawet do szpitalu iść. Więc ty masz konto tam. I oni po prostu wysyłają ci to wezwanie online. I to oznacza, że kiedy oni to wysłali, to ty to zaakceptowałeś już wtedy, dokładnie w tą samą, nie wiem, sekundę. Więc nie można teraz nie akceptować tego. Władze powiedzieli, że ty już zaakceptowałeś. No i dalej. Możesz nie iść, tak? Na przykład do wojska, ale problem polega na tym, że teraz, jeśli nie przychodzisz do tego biura, to w ciągu 20 dni chyba, to zakazane dla ciebie prowadzić samochód, zakazane przekroczyć, nie wiem, granicy do innego państwa, gdzieś tam wylecieć do innego kraju. Tak samo zakazane dla ciebie prawie wszystkie te kredyty, czyli nie możesz iść do banku, żeby wziąć pożyczki i w ogóle nic nie możesz. Nawet sprzedać mieszkanie, sprzedać swój samochód. Co się dzieje dzisiaj?
Warszawa. No i oczywiście chłopaki, którzy dzisiaj dostają taką wezwanie, nawet online, oni wiedzą, że jeśli nie przyjść do tego biura, to będzie wielki problem. Wielki problem dla życia i chyba <laughs> do końca reżimu Putina, więc po prostu idą. No i tak samo bardzo dużo chłopaków chcą sami iść, bo propaganda robi swoje rzeczy. No i oczywiście rodacy, czyli po prostu rodzice. Oni mówią, że słuchaj, no trzeba bronić nasz kraj, ale biuro poborowe mogą się wezwać tylko do wojska, ale tak naprawdę tutaj trzeba też podzielić, że wojska rosyjskie, oni niektórzy walczą na Ukrainie, gdzieś tam w Afryce, a niektórzy po prostu bronią kraj. I te, którzy bronią, w sensie znajdują się w Rosji, w rosyjskich tych jednostkach, oni nie walczą w żadnej wojnie. I to dokładnie tam służą te poborowe. Czyli jeśli jesteś rosyjskim żołnierzem, to jeszcze nie znaczy, że będziesz walczył gdzieś na Ukrainie lub jeszcze gdzieś, bo walczą tylko kontraktowy. I to już drugie pytanie, będziesz ty to podpisywał lub nie. Oczywiście bardzo mało ludzi chcą to podpisywać, bo no to jakby niebezpieczne oczywiście iść do wojny. I jak to było na przykład w moim wojsku, kiedy ja służyłem w Rosji, było to tak, że oni w różne sposoby próbują zrobić, no tak, żeby ty to podpisał, ten kontrakt, bo oni powinny, nie wiem, tam 100, być może 50 ludzi w ciągu jednego roku, żeby oni podpisali ten kontrakt wojskowy i poszedli do wojny. No i nas w różne sposoby próbowali zachęcić, podpisać, a teraz wiem, że próbują nawet siłą to zrobić, wiecie. Mogą nie dawać ci spać lub jeszcze coś i to zawsze robią w ostatni pół roka, czyli pół roka już służyłeś, a dalej, jeśli nie chcesz podpisywać, to oczywiście następny pół roku oni będą próbowali wszystko zrobić, żeby ty podpisał. No i oczywiście, jeśli ty podpiszesz ten kontrakt, to oczywiście po prostu od razu idziesz do wojny. Jeśli nie, to być może w końcu służby twojej nie będziesz zdrowy na 100%. Na przykład jak my, kiedy wrócili z wojsku rosyjskiego. Nie wszyscy wrócili, a te, którzy wrócili, na przykład jak ja, nie byli zdrowi na 100%, jak i teraz. No i co?
Jeśli tak samo mówimy o żołnierzach poborowych, którzy trafiają gdzieś do służby na granicy rosyjsko-ukraińskiej lub rosyjskiej jakimś jeszcze, ale bardziej tak rosyjsko-ukraińskiej, to ich nie będą tak, wiecie, aktywnie prosić, słuchaj, no dawaj, dawaj, podpisuj ten kontrakt, potrzebujemy cię na froncie jeszcze gdzieś, bo oni już na froncie. Bo oni, jeśli na przykład gdzieś obok obwodu kurskiego, to oni po prostu jakby już na froncie, ale oficjalnie nie. I tak samo poborowych mogą wrzucić do nowych terenów rosyjskich, czyli do jakiegoś tam, nie wiem, Zaporożska lub jeszcze jakiegoś tam obwoda donieckiego lub Ługańskiego, nie wiem tam. Oni trafiają tam z powodu, bo to Rosja, jakby dla rosyjskich władz to Rosja i oczywiście trzeba, to już nasze tereny. Oni oficjalnie mówią w telewizji, że nie wysyłamy żołnierzy poborowych do terenów wojennych, tylko do naszych terenów. No oczywiście wysyłają do różnego tego Doniecka, Chersona i tak dalej. To wielki problem. Z tego powodu ludzie, którzy wiedzą o tym, oni próbują nie iść do wojska rosyjskiego wiecie, w taki sposób, że słuchaj, tu coś mnie ucho boli, tu coś mnie stopa boli i tak dalej. No i mamy takie listy takich <laughs> z powodu których możesz nie iść do wojska. Ale wcześniej jak to było? Mogłeś nie iść do wojska z tego powodu, że tam płaskostopie, tutaj napisane po polsku, jak się to nazywa. Tak samo możesz nie iść z powodu syfilisa, tutaj też napisane. No i takich poważnych spraw, tak? Ale teraz tak się stało, że dokładnie nie w tym roku, a dzisiaj żołnierze idą i do wojska lub do biura poborowego po pierwsze. I oni tam mówią, ale z tego dnia dzisiejszego zrobili tak, że <laughs> nawet jeśli syfilis ten masz, możesz iść. Płaskostopie masz ten, to też możesz iść. Czyli no o czym tu mówić w ogóle, kiedy oni tam na kulach walczą? Więc po rosyjsku to znaczy расширили список заболеваний, с которыми можно идти на войну. Do armii точнее. Вот w taki sposób to brzmi po rosyjsku. I co? Ciekawe. Dobra, jestem już obok tej Arkadii i ja teraz kupię te rzeczy i potem porozmawiajmy na temat, a co ja by zrobiłbym, jeśli teraz byłbym w Rosji i dostałem to wezwanie poborowe.
Dobra, jeśli by teraz ja dostałbym takiego wyzwania, nie bierzemy taki papier lub po prostu nie akceptujemy to, że no dobra, dostałem tego wyzwania, nie idziemy do biura poborowego. Ja by po pierwsze zmieniłbym swój adres zameldowania. Dalej, 20 dni oczywiście, za te 20 dni trzeba spróbować wyjechać, bo tylko masz 20 dni na to, bo po tym tylko będzie zakazane wyjeżdżać. Tak samo, co jeszcze, no z kraju w sensie, tak samo, jeśli nie masz pieniędzy, żeby wyjechać z kraju, to można wyjechać do jakąś, nie wiem, wioski sybirskiej, jeszcze gdzieś, zawsze można znaleźć jakąś pracę gdzieś tam, bo chłopaków teraz brakuje i w jakiejś wiosce pracować jako, nie wiem, gruźczyk, tutaj po polsku napisane, już można i zarabiać też wystarczy dla życia. Po prostu korzystając z interneta też można zarabiać na zwykłych pracach, taki wiecie, dystansowo pracować. Siedzisz gdzieś u babci, nie wiem, tam w domu, wynajmujesz tam, nie wiem, pokój za 2-3 tysiaka rubli miesięcznie i po prostu pracujesz w taki sposób. Wystarczy dla życia. Oczywiście niewygodnie, ale to tu nie chodzi o tym, żeby wygodnie żyć. No, przynajmniej do końca wojny można spróbować w taki sposób przetrwać ten czas. O, patrzcie. Pięknie, co? No i można zrobić legalno, jakby nie iść do wojska, ale to związane z jakąś, nie wiem, chorej. Ale zawsze można dać łapówki. To oczywiście nie małe pieniądze, ale jeśli twoja rodzina lub ty nie chcesz iść do wojska lub po prostu nie chcesz oddawać swoje życie gdzieś na wojnie, to można w takim razie już zapłacić, bo innego wyjścia no po prostu nie ma. Płacisz łapówkę i możesz nawet kredyt na to wziąć, no i nie idziesz oficjalnie. Ale komu to można zapłacić? Można zapłacić, nie wiem, w szpitalu, znaleźć jakąś, zawsze w rodzinie, można znaleźć u swojego przyjaciela lub u siebie gdzieś jakąś, nie wiem, matka jakiegoś przyjaciela pracuje w szpitalu i ona może ci wypisać taki, nie wiem, napisać, że jesteś chory na takim poziomie, że nie można iść. Lub jeszcze jakieś też wyzwanie do szpitalu i tak dalej. Można jakby przedłużyć. Można to przedłużyć, ale to wszystko kosztuje oczywiście. Takie papiery ani bardzo, bardzo drogi, ale jeśli mówimy o życiu, to oczywiście Chyba można wydać takie pieniądze, znaleźć. Dobra, trafiłeś na przykład do wojska. Na przykład ja też próbowałem nie trafić i mówiłem, że oj, coś mnie noga boli, coś mnie tam boli. Oni powiedzieli, nas to w ogóle nie obchodzi, idź, idź i tyle. A trafiłeś do wojska. No, tam jeszcze mogą zapytać i masz wybór. Przynajmniej możesz spróbować. Jeśli na przykład patrzysz, że kogoś do Syberii tam mogą wziąć i szukają kogoś do Syberii, no mów, że ty chcesz. Bo tam też brakuje teraz chłopaków, bo tych wysłali do Ukrainy. I lub tam gdzieś po prostu oni kontrakt podpisali. I teraz dużo chłopaków brakuje w jednostkach takich. Więc można trafić do tego wojska, no i rok spróbować przeżyć. Lub zrobić tak. Kiedy dostajesz wezwanie, ty możesz to przedłużyć na 3 lub 4 miesiące z tego powodu, że chcesz dostać prawo jazdy. Dokładnie od biura poborowego. I oni ci dają taką szansę za darmo. Idziesz, ćwiczysz ten, jakby jak kierować samochodem i ciężarówką i dalej trafisz do wojska już jako kierowca. A te ludzi zawsze jest szanowany u różnych generałów, jeszcze kogoś i możesz po prostu trafić do takiego prawdziwego generała <laughs> lub oficera i cały ten rok z nim żyć razem, w sensie kierować tym samochodem, gdzie on siedzi. I takie chłopaki zazwyczaj mają, wiecie, jakby ten generał lub ten oficer, on daje ci taką szansę, po prostu może powiedzieć, że nie trzeba z tym chłopakiem na ten temat rozmawiać, na temat kontraktu. On ze mną pracuje. Wszystko w porządku. No i będziesz zazwyczaj obok niego, a nie w koszarach. I to chyba jedno takie wyjście bardzo normalnie, ale to trzeba trafić tak dokładnie. No, przynajmniej jeśli masz prawo jazdy, na pewno trafisz do jakiegoś oficera. Więc ja by to zrobił. Cóż, napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. No i ja dalej idę przygotować się do tygodniowej podróży po Polsce, po tej części Polsce, w której jeszcze nie byłem. Do widzenia.